Na materiałach z dostaw w ramach programu Pilica widać coś, czego prawie nikt nie zauważył. Czy pojazdy rozpoznawcze LEGWAN z systemem ZIK stały się częścią programu PILICA plus? Zacząłem się nad tym zastanawiać, bo podczas uroczystego przekazania pierwszego seryjnego przeciwlotniczego systemu rakietowo-artyleryjskiego Pilica, które odbyło się dwudziestego pierwszego listopada w siedzibie trzydziestego czwartego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej w Bytomiu, oprócz Jelczy z zestawami P S R A Pilica zintegrowanymi z wyrzutniami iLauncher oraz radarem Bystra, w oficjalnych materiałach M O N i Zakładów Mechanicznych Tarnów pojawiły się zdjęcia lekkiego pojazdu rozpoznawczego LEGWAN i to przedłużonego w konfiguracji nośnika systemu antydronowego ZIK dwanaście i siedem milimetra. Jeśli rzeczywiście LEGWAN w takiej roli został włączony do zestawu, to dla mnie bomba i ma to duży sens. Bo system Pilica to nie tylko jednostki ogniowe, ale też stanowisko dowodzenia, radar wykrywania celów oraz pojazdy wspierające. A LEGWAN z ZIK-iem pasuje tu idealnie jako mobilne uzupełnienie ochrony przed dronami na w zasadzie bezpośrednich dystansach. Legwany z systemami antydronowymi pokazano już wcześniej, chociażby na tegorocznym M S P O w Kielcach. Ale tam prezentowano je na przykład z tureckim modułem Sahin. Konfiguracja oparta na polskim ZIK-u na przedłużonym podwoziu platformie to moim zdaniem strzał w dziesiątkę. O samym ZIK dwanaście i siedem milimetra popełniłem już osobny materiał na CADblog T V, Potwór z Tarnowa, link poniżej. A o Pilicy postaram się przygotować większy, szczegółowy odcinek. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania, komentowania i pozdrawiam serdecznie.